Witam serdecznie, Konrad Błaszak. Witam, witam. A dzisiaj będzie o tych lujach. O tych lujach, o których nagrywałem ostatnio film, czyli to są Huawei FreeBuds 7i. I to są FreeBudsy, które są w cenie nominalnej, w cenie standardowej 499 zł. I to są świetne słuchawki. Mają fajną baterię do 35 godzin razem z etui normalnie do 8, bez NC, NC koło 5. Bardzo fajnie głuszą, bo tutaj mamy gumeczki. Mamy gumeczki, a nie takie, wiecie, wkładane. Są plusy tych i tych, ale no tłumią lepiej. ANC jest fajne, muzyka jest fajna. Nie są najgłośniejsze na rynku, ale mają bardzo fajną jakość audio, jeśli chodzi o ich cenę. I były teraz w promce za 399. I powiem uczciwie, przepraszam, panie Huawei, są fajne słuchawki. Jak szukacie słuchawek do 5 stówek, warto brać. Jeżeli wam się jednak nie spieszy, ja bym zaczekał, aż znowu będą za 4 stówki. Kto to powiedział? Kto to powiedział? Co za łajdak. Za 4 stówki to są słuchawki, które porównywałem chociażby ze swoimi, też dostałem Realme Budsami R Pro, które są fajne, są głośniejsze, też mają gumeczki, więc bardzo podobna budowa, ale te chyba mają lepsze ANC i lepszą jakość muzyki, te są głośniejsze. Porównując do tych, czyli do Huawei FreeBudsów 6, tu jest lepsze audio, ale tu chyba jest lepsze tłumienie przez to i trochę większa głośność, tak bym powiedział, ale to może być przez budowę i nie każdemu będzie pasować, chociaż ten design też jest wygodny, bo się bałem, że nie będzie, ale też jest. Ale te są takie dużo bardziej tradycyjne, a wiem, że wiele osób woli tradycyjne słuchawki z gumeczkami. One też będą najlepiej tłumiły. Podsumowując, jak będą znowu w promce za 400, śmiało można brać. Za 500, no wiecie jak to jest. Ja w Poznaniu mieszkam, pod Poznaniem mieszkam. Jak już mogłem mieć coś taniej, to drożej to mi ciężko kupić. Czekajcie na promki i bierzcie w wersji różowej, bo mi czarną wysłali. Pozdro.